Siemano, tu mister Proziomal, a to jest pierwszy odcinek z Survivalu na modach. <clears throat> Tak, na razie mam modyfikację tylko Ether, Optifine, Ray Minimap, które mi nie działa, ale w następnym odcinku pewnie będzie już działać. Tutaj się zespawnowałem i to jest już żelazo, to jest węgiel, dopiero co wszedłem na ten świat. O, tam jest drewno, to się udajmy po nie. Na razie tutaj jeszcze nie robię Ray Minimapy. Znaczy w sumie na tym bardzo modzie się przydaje Ray Minimapa. Jak wiecie... <clears throat> Achievement, yeah, achievement, yeah! Jak wiecie, bardzo się przydaje yy, ten tutaj, fu, jak to się nazywa? Ray Minimap, czy jak to się tam zwie, mm, bo na przykład jak jest teleport na przykład do Etheru, no to można sobie dać waypointa, żeby się nie zgubić. I sobie zrobimy parę narzędzi. Przyrzędzi. <laughs> Okej. I weźmy sobie jeszcze tutaj. Okej. Widzicie, ładnie jakoś F P S-iki są. Spoko się nagrywa. Więc no dobrze, tutaj idźmy teraz po ten węgielek. I po to żelazo. Dobra, tutaj sobie wykopmy węgiel. I jak wiecie, żeby wejść do, net, do eteru, trzeba mieć glowstone i jak to się... i flinta i złotą sztabkę, żeby zrobić y, z tego y, jak to tam, zapalniczkę taką inną. I wtedy jak się podpali tą zapalniczką inną ten portal z glowstone'a, to to wtedy możecie już przejść do tego Etheru. Jeszcze nie byłem w ogóle i nie wiem, co tam jest tak dokładnie. Widziałem, że tam są jakieś dungeony, się potwory jakieś spełnią inne. No i że tam są przyjazne wszystkie moby, tylko wiem. No i nic więcej dokładnie nie wiem. Myślę, że odcinki się będą pojawiać co jakiś czas. Myślę, że tak co trzy dni by było ok. Ja się postaram znaleźć, znaczy pójść poza odcinkiem do Netheru.
I znaleźć glowstone, żebyśmy po prostu mieli portal i szybko przejść, żeby było super. Dobrze, tutaj mamy teraz zrobić sobie patyczki i teraz jeszcze kilof. No i mamy tutaj żelazo na początek. Osiem! Nie, no ładnie, ładnie. Osiem żelaza na start to ładnie jest. Mam nadzieję, że w sumie miło przyjmiecie tę serię. Ja lubię grać w Minecrafta. Jeszcze tutaj sobie węgiel powydobywajmy. Dobra, tyle. I teraz szybko musimy zrobić jakiś sobie taki mini domek, żeby przetrwać pierwszą noc. I czekaj, czy... Wioska! LOL! Ale fuksik. Dobra, to już mamy zapas jedzonka. Aha. Gramy na hardzie, to zmienię sobie na easy. Marcheweczki, jak fajnie. Dobra, start to już mamy piękny, że tak powiem. Ładnie wszystko jest. Tutaj sobie posadzimy jeszcze od nowa, żeby wiecie, żeby mieć potem. I tutaj sobie jeszcze zbierzemy z innych. No i będziemy mieć dużo jedzonka. I nie umrzemy z głodu. Mam już tutaj domki. O, kowal! Mamy darmowe piece i stone slaby i skrzyneczkę, w której jest uuu, żelazne portki, saplingi i jedzonko. Pu, ale fart! Jaki fuksik. Na start fajny seed. Dobra, jakbyście chcieli seed, seeda, to tutaj macie teraz. Zastopujecie sobie, no i będziecie mieć. O, tutaj są zbugowane torcze, ładnie, pięknie. Widzicie? Profesjonalnie zbugowane. Jeszcze sobie tutaj zbierzmy. Tylko oby były ziemniaki. Oby były ziemniaki. Bo jak nie będzie ziemniaków, no to... O, jest ziemniaczek. Co ja tutaj dałem? Ziemnioki teraz. Jest, ok. Ok, mamy ziemnioki i marcheweczki jeszcze tutaj są. To je sobie od razu tutaj zasadźmy i weźmy. Okej. Okay. Mamy tutaj już pierwszy domek. Zobaczymy, czym oni handlują. Emerald. Ty co? Emerald. A, to to... O dobra, zjemy. Jakieś zbugowane to było. Nie wiem, czego tu nawet szukam. Bo raczej tu nic nie znajdę. Pewnie. I myślę, że na początek tu się osiedlimy.
No, tylko jeszcze sobie weźmy troszeczkę, zróbmy sobie jeszcze parę itemów. Tutaj takich jak miecz. Tutaj mamy darmowe piecyki, no to wiecie, sobie z nich skorzystamy, no bo czemu nie? Przepalimy sobie tutaj, założymy sobie portki, no i start jest najlepszy na świecie, jaki może być, żeby brzydko tego nie powiedzieć. Zabijemy teraz kurczaczki, żeby jedzonko mieć. I pewnie jeszcze będą mody yy, dochodzić. Na razie są takie, jeszcze pewnie chciałbym dodać Twilight Forest, Mo Creatures. No i tyle na razie. O, tutaj jeszcze, u, tu jest jaskinia. O, następny odcinek się szykuje. Sobie na początku pewnie będzie was to strasznie nudzić, no ale to nie moja wina, jest taka w sumie, że dopiero ten mod później, jak już masz wszystkie itemy i dopiero wtedy już zaczynasz tak wchodzić do tego, do tych światów modyfikacji, że tak powiem. No i się pewnie będziecie mieć taki sam błąd albo, jak ja, albo nie, że po prostu nie będzie chciał się wam włączyć po prostu świat jakiś. Ja zrobiłem to tak, że gdy tak było, po prostu zainstalowałem starszą wersję, no i już było ok. Dobra, coś tu cały czas przybywa tych rzeczy. U, czekaj, nie wiem, jakim cudem to przybywa, pewnie to rośnie już tak szybko. I tu jest fajny domek. Taki miły, tutaj się wykopię. Z tą slaby, no i będzie ładnie. Mamy tutaj jeszcze ładny, fajny balkonik. Pięknie. Nie wiem, jak jeszcze nazwać ten, tą serię, ale chyba zostanie taka no zwykła nazwa. A tylko tutaj jest problem mały z tym, z drewnem. A w sumie dostaliśmy ten saplingi, czyli nasion, ten nasionka dębu i tak dalej. No to sadzonki znaczy, no to przetrwamy tu jakoś. Posadzimy sobie może tutaj gdzieś te sadzonki, żeby było fajnie, żeby znaczy, żeby było fajnie w sumie, ale też żebyśmy mieli yy, jak to się nazywa, żebyśmy mieli drewno. Sorry, że tak się ten, tak się zapomniałem. Owce! Uratowani jesteśmy, ja, ja. Mamy łóżko, mamy łóżko, mamy łóżko, ja, ja.
Łóżeczko, łóżeczko, to jest chyba najlepszy start, jaki może być. Nie wiem, po prostu lepszego startu nie miałem jeszcze nigdy. Tę jedną owieczkę zostawimy. Mam nadzieję, że tu więcej się zespawnuje. Myślę, że tutaj jest tak zwierzęta to za bardzo nie ten. Pustynia tu jest. Może tam jest jakiś... Nie wiem. Jak świątynia. To było fajnie, by były od razu itemy też na start. Na taki ładny start, szybki. Z W. Zobaczcie, zaraz wracam. Ktoś mi... Dobra, już jestem, sorry, ale ktoś mi wszedł do pokoju. No i to było tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i cześć. Myślę, że wam się miło oglądało to, ten filmik, więc zapraszam do lajkowania. Jeśli wam się bardzo spodobało, no to dajcie subskrypcję. Jak widzieliście, na moim kanale jest, jest konkurs na do gry Lauda, więc zapraszam. Dobra, to było tyle, cześć.